Hubercie, jeden odcinek specjalny pozostał do mety tegorocznego rajdu, pierwsza runda rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, a ty w dobrym humorze.
Nie no, w bardzo dobrym. Przyspieszamy, to najważniejsze. Czujemy się coraz lepiej w rajdówce razem. Eee, to dyktowanie Dawida wychodzi też coraz lepiej, ja nabieram pewności. Pierwszego dnia chcieliśmy powalczyć z Michałem, ale no ciężko jest zgrać się od razu ze wszystkim, od samej organizacji nawet, więc no, popełnialiśmy bardzo dużo błędów. Dzisiejsza jazda była dużo, dużo czystsza i pozwoliłem sobie na przyspieszenie. Uważam, że jak na pierwszy raz w Mistrzostwach Polski tym duetem do tak szybkiego zawodnika jak Michał, to jest dobrze.
A ja uważam, że takie rajdy też są potrzebne, gdzie możemy szukać pewnych dziesiątych części sekundy, szukać, weryfikować, analizować. To bardzo ważne, jeżeli chodzi o doświadczenie.
Nie no, to jest bardzo ważne, ponieważ bez tego tak naprawdę nie progresujemy. Eee, uczymy się na onboardach e, porajdowych. Tutaj będzie bardzo dużo pracy. <laughs> Bardzo dużo pracy. Nie, musiałbym pokazać wszystkie onboardy, żeby powiedzieć wam, ile jest, ale na każdym odcinku znajdzie się trochę błędów od samego nawet opisu, czyli z mojej strony, eee, po samo dyktowanie i koniec końców wynik.
Hubert Kowalczyk, człowiek, który kocha to, co robi, bo jeżeli mówi o tym, że czeka go wiele pracy i zaczyna się coraz bardziej uśmiechać, to musi tak być. Człowiek kochający rajdy, zdecydowanie tak.
Dokładnie tak, no powiem tak, no cztery lata temu się tu pojawiłem i chcę tu zostać na bardzo, bardzo długo.
A ja chcę z tobą rozmawiać, jak tylko długo będziemy mogli, w różnych samochodach. E, Hubert Kowalczyk w dobrym humorze, o to chodzi. Wszystkiego dobrego.
Tak, jesteśmy w bardzo dobrych humorach, ostatni odcinek przed nami, trzymajcie kciuki, dziękuję.